Pod koniec maja w Bielsku Białej, tutaj na Podbeskidziu odbywały się w Bielskim Centrum Kultury galowe wybory Miss Beskidów, Miss Beskidów Nastolatek i Mistera Beskidów dwa tysiące dwadzieścia pięć. To były te trzy kategorie, którym także patronowało Radio Bielsko. A u mnie dzisiaj w studiu pojawia się wyjątkowy gość. Dzień dobry, witaj Lauro.
Dzień dobry.
Jak samopoczucie? Już blisko dwa tygodnie minęły od tamtego wieczoru. Emocje opadły, czy dalej ci towarzyszą?
Pomimo tych dwóch tygodni y, wciąż nie mogę uwierzyć, że udało mi się zdobyć tytuł Miss Radia Bielsko. Jestem za to, y, za to bardzo wdzięczna, bardzo szczęśliwa.
Długi czas przygotowań. Ile te przygotowania do tego wieczoru w Bielskim Centrum Kultury, do tej gali, no i tym samym do zdobycia tego tytułu trwały?
Y, Przygotowania trwały ponad trzy miesiące. Podczas przygotowań przyjeżdżaliśmy na próby, y, były też przymiarki, reprymendy też.
Reprymendy. Tak. <laughs>
Wiadomo, są potrzebne, żeby wypaść jak najlepiej. Zainspirowała mnie i przekonała do tego moja mama, która bardzo mnie wspierała i we mnie wierzyła.
Co chciałabyś robić w przyszłości? To jest często pytanie, które zadajemy tym młodym dziewczynom startującym na wybiegach.
E, Moim marzeniem jest być, zostanie lekarzem, aczkolwiek również chciałabym rozwijać się w modelingu. Interesuję się przede wszystkim sportem. Uwielbiam róż, różne książki kryminalne i powieści <laughs> romantyczne.
Bardzo dziękuję, trzymam kciuki. No i chyba przeskakujesz w przyszłości do kategorii nie nastolatków już, tak?
Tak, y, w przyszłym roku już byłabym Miss Beskidów.
Trzymamy kciuki i zapraszamy do studia radiowego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Laura Nabiałczyk.